No to co, modyfikujemy. Fajnie jak mają te ładowarki właśnie takie duże prądy jeden trzy, jeden pięć, mniejsze niż producent zaleca. Wtedy mamy ten zapas mocy. To jest bardzo, ale to bardzo wskazane. No patrzcie, tym nie mogę, zobaczymy tym. No, a teraz mogę tym. Czyli kurde, te lidlowskie, czy te biedronkowe. Inteotors, takie by Lidl. Wyłamałem w środku tego pina i już mogę sobie tym wykręcać. Także ciekawe. No tak patrzcie, nie tak łatwo. Dobra, chyba może już. Być może kawałki tam siedzą jeszcze, nie wiem, zobaczymy. W ogóle to może za duży ten bit jest. Nie no, niby nie jest za duży. A to ładowarka uparta. Dobra, poszło. No, trzeba przyznać, że w tamtych latach, nie do lata chyba dwutysięczne pewnie, to faktycznie mało kto taki miał wtyczki, bit, bity. Mogło to być problemowe faktycznie. No i teraz pytanie takie. To się wszystko zgadza. To tak samo tutaj jest. Ok. To trzeba jakoś rozpracować ten element. Jego się, widzę, wysuwa chyba. Te. No to faktycznie zrobili. Ja nie mogę. Nie wiem, czerwony pewnie plus, nie? Według sądzę po diodach to jest plus. Czerwony to plus. To jest ładowarka czternaście i cztery. I żeby nie było anomalii, komedii, jakichś dziwnych przypadków, trzeba zmierzyć. Zmierzyć na wkrętarce, jak to wygląda. Który to plus, który to minus. Mierniczek. Mierniczek jest tutaj.
Czyli przerobienie ładowarki do opcji, żeby ładowała takie ogniwa. No i patrzcie, z brzegu jest plus jednak. Tak jak ta ładowarka dobrze pokazywała. Plus z brzegu, w środku minus. Plus z brzegu. Tylko właśnie haczyk jest, bo ten plus powinien być tutaj. Czyli wkładamy w ten sposób ładowarkę do ładowarki. To minus trafia, a plus jest przesunięty. szesnaście. Czyli to teoretycznie już sobie zrobimy poprawkę maleńką. Korektę. Korektę połączenia. Styknie? Może nie styknie, to trzeba jeszcze w ogóle tutaj cały element. Zobaczymy. Na razie się rozgrzewa, wtapia się w cynę. Dobra. Jest plusik. No i teraz musimy właśnie to pole jakoś wylutować. Kurde. To wimadło sobie może delikatnie wkręcę. Wam nie pokażę, bo nie będę miał chyba jak. Bo ile w ogóle do wimadła dostanę się. Pytanie takie. A kurde, dostanę się jednak. O, jakie gorące. No tak zrobiłem to. Delikatnie z brzeg cisnąłem. Rozgrzeję. Odlutuję. No nie mam jak pokazać wam. Chyba że tak bym położył. Nie, no nie da się. Z uporem maniaka, nie? Tak zrobimy. Musimy cały ten pin wylutować. No właśnie tak. Teraz tego pina musimy przylutować nie tutaj, a w drugą mańkę.
Próbuję włożyć w tą szczelinkę, ale okazuje się, że jest tam troszkę cyny jeszcze nadlanej w tym elemencie. I kurde, wpadło mi tam, gdzie nie trzeba. Muszę trochę cyny jeszcze odebrać lutownicą. Ale grocik fajnie lutuje. Powiedziałbym, dziewicze użycie po kilku latach. Heh. Jeszcze troszkę cynki jest, no. Ani nożyka nie mam, dobra, spróbuję takim nożykiem to wziąć. Cynę troszkę zabrać, ona jest mięciutka i mi zwiększa grubość tej blaszki. Jakby to nie było. Ok. Sprawdzamy teraz. O, teraz to pasuje. Teraz to już wlazło. I teraz, nie wiem, żeby zrobić to tak jak trzeba, to ja bym chciał chyba baterię włożyć, żeby w te wstyki to wszystko wlazło. Hmm. Teraz tam wypełnić to cyną. Tak mi się wydaje, że to byłby chyba najlepszy pomysł tego wszystkiego. Tak mi się zdaje. Jeszcze chyba mało, bo nie do końca oblało. Troszkę się obrócił, bym powiedział.
No i powiem wam, że trochę ciężko jest taka na paluszka. Teraz myk, myk taki. Jak to połączyć, nie? No ewidentnie za krótki kabel troszeczkę. Ewidentnie, ale o tak zrobimy. O, będzie dobrze. Weryfikacja, jak to wygląda. Nie no, jest spoko. Więc jest poniżej czarnego. To zrobione. Czy są te styki równo teraz? No troszkę powiem wam, że nie jest tak, jakbym chciał tego. No troszkę mogło być niżej. Ale to nie przeszkadza, jak będzie niżej, bo sobie mogę teraz zrobić troszeczkę niżej. No i teraz chyba już jest. Tak, teraz jest ok. Teraz mamy plus, plus, minus, minus. No i ten tak zwany czujnik temperatury, który tu właśnie niby nam zadziała, jak się bateria naładuje. Zagrzeje w sensie. Ale litowo-jonowa się akurat nie grzeje. Nie w tym przypadku, nie w ten sposób nawet. Jaką szczoteczkę trzeba to obmieść. Zrobiłem sobie takie fajne tutaj. O, czekajcie. Fu, jaka brudna. No, w życiu też jeszcze. To jeszcze zabrudziłem. No i co? I mamy fajną ładowareczkę już. Tutaj widzę, piny też są jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tylko nie było tego jednego elementu. Oczywiście taką ładowarką w tej wersji no niestety nie możecie ładować zwykłych ogniw. Że tak powiem, trochę to jest niebezpieczne, no nie ukrywajmy. Nie ukrywajmy.
Nie ma zabezpieczenia, więc mogą być różne komedie i trzeba uważać teraz. Były fajne takie krótkie wkręciki, czarnuszki. Ale chyba wszystkie się już wyszły. Będę musiał kupić znowu. Nie ma na kilogramy kupić. No tak to miało iść. I teraz. I teraz mamy bateryjkę. I zobaczymy, czy teraz działa. Uwaga ludzie. Prądu w mieście wam zabraknie. Oczywiście zielona nie świeci dioda. Zielona powinien się zaświecić, jak się naładuje w pełni. Ale niestety u nas jest tak. No właśnie, widzimy. Jest gitara. Bateria jest przerobiona, litowo-jonowa. I widzimy, że trwa ładowanie. I jest bajer. Czyli mamy przerobioną. I możemy sobie ładować teraz litowo-jonowe ogniwa. Oczywiście ten B M S w środku, co jest w tym akumulatorze, to on i tak rozłączy po pełnym naładowaniu, więc jak rozłączy, akumulatorka zgaśnie, znaczy, że jest naładowany. W temacie, nie da się inaczej. Zielona, no nie wiem, pewnie służy do pełnego naładowania, świadczenia, może jakieś tam informacje, ale nie w tym przypadku niestety. Także ładowarka przerobiona. Już mam takich w sumie trzy ładowarek. Myślałem, że to lipa sprawa, no ale kurde, jednak patrzcie, fajna. Nic nie trzeba kombinować, kupujecie, zamieniacie jeden z tych, z tego w tą i macie w sumie litowo-jonowy już cały komplet. Oczywiście nie wkładamy innych baterii oryginalnych, bo to już jest lipa. No i co? Tyle. Nie wiem, może nagram drugi film jeszcze, jak drugi, drugą przerabiam. To będzie ponawianie się. Ale znowu takim napięciu jeszcze nie było. Niby to samo, ale napięcie inne, nie? Na razie dość.